Cześć, witam Was wszystkich na kanale Piłka i Kosz. Wczoraj robiłem materiał na temat koszykówki N B A i wrzucałem go do sieci, jednak problemy techniczne sprawiły, że ten materiał nigdy w tej sieci się nie pojawił. Szkoda, bo to było Milwaukee Bucks, ale dzisiaj pragnę powtórzyć, no bo tam muszę już dopowiedzieć to, co zacząłem, no to muszę skończyć. Jeśli nie słyszeliście, no to chcę, żebyście usłyszeli, co sądzę o tej drużynie, o ich nadziejach, o ich szansach, o Docu Riversie i tak dalej, i tak dalej. Więc o tym najpierw. Oczywiście także będę musiał dorzucić jakieś sprawozdania, jakieś z wczorajszych meczów, bo naprawdę działo się sporo, bardzo fajne mieliśmy wczoraj mecze. Miałem dzień wolny w pracy, więc oglądałem te mecze namiętnie, więc tutaj chciałbym o nich opowiedzieć, także o tym, co się dzieje ogólnie w lidze. A że nie starczy na wszystko czasu, no to wszystko staram się zmieścić w tym formacie jak najkrótszym. Zobaczymy, ile mi zajmie całe nagranie, ale na sam początek chciałem wszystkich zaprosić do subskrypcji kanału Piłka i Kosz, do subskrypcji mojego kanału. Coraz więcej Was jest, już trzysta trzydzieści ponad osób, bardzo fajnie, jednak dalej szukam coraz więcej, jeszcze więcej subskrybentów, żeby tutaj wspólnie rozmawiać, dy-, dyskutować, wymieniać się komentarzami, opiniami, żeby także, żeby taki mały świat koszykarski tworzyć kolejny, bo tego w sieci jest sporo. Fajnie, że koszykówka coraz więcej jest popularna, ale nie dlatego tutaj jestem, ja dla mnie zawsze była. Ja od trzydziestu lat oglądam N B A i dla, chciałbym tutaj dzielić się z wami moimi spostrzeżeniami z meczów, moimi typami, bo są nie, niezłe, i rozmawiać o N B A. Dzisiaj o Milwaukee Bucks, od tego chciałem zacząć, o Docu Riversie, bo wczoraj, wczoraj w niedzielę dokładnie, to już przedwczoraj był mecz, no bo o tym opowiadałem wczoraj, ale tak jak mówię, nie udało się technicznie tego złożyć, znaczy udało się, ale nie przeszło wszystko do sieci i przedwczoraj był mecz w niedzielę, fajna pora, każdy mógł oglądać, pewnie każdy widział, jak Milwaukee Bucks grali w Los Angeles z Clippersami, z Clippersami osłabionymi co prawda, bez Paula George'a i Kawhi'a Leonarda, czyli bez dwóch swoich All-Starów. Ale wszyscy też chcieli zobaczyć, jak wygląda na wyjeździe drużyna Milwaukee Bucks, drużyna Milwaukee, która ostatnio gra dużo lepiej. Po meczu gwiazd Doc Rivers ogarnął drużynę, Milwaukee zaczęło wygrywać, nawet te trudne mecze i przede wszystkim w obronie się poprawili, wyglądają dużo lepiej niż na początku kariery tutaj Doca Riversa w Milwaukee. Od samego początku cała krytyka i taki hejt na niego jest może z jednej strony zrozumiały, bo historycznie pamiętamy, że ten trener przegrywał najczęściej serie playoffowe, gdy prowadził trzy do jednego, no ale tak wyszło. A że wygrał tysiąc meczów i że jest bardzo doświadczonym trenerem, tego już nikt nie wie, nie pamięta. Wszyscy tylko traktują go, że miał samograja w, w Bostonie w dwa tysiące ósmym zdobyli mistrzostwo. Nie do końca tak było. Prawda jest taka faktycznie, że żadnego sukcesu wielkiego od tego czasu nie osiągnął, że miał dobre drużyny, bardzo dobre jak Los Angeles Clippers, na przykład i z Blake'em Griffinem, Jordanem i Paulem nic nie zdobył, no ale tam też były kontuzje. Wszyscy jakby łatwo, łatwo jest teraz go krytykować, się na nim wyżywać, a tu jednak należy mu się jakiś szacunek, przede wszystkim dlatego, że jest top pięć najczęściej wygrywającym trenerem w historii. No bo dużo jest, długo był w N B A, no okej, ale wygrał te tysiąc meczów. A do tego yy, wcale nie jest tak źle, jak yy, tutaj dużo poprawił w Milwaukee. Griffin odszedł, yy, komunikacja się poprawiła, defensywa się poprawiła, zdecydowanie się poprawiła defensywa, co prawda stracili na ataku, ale spokojnie. W playoffach i w końcówkach Damian Lillard, yy, jak będzie w takiej formie, jak jest teraz, to będę spokojny o Milwaukee i jestem dużo bardziej niż miesiąc temu i oczywiście wszyscy się z nich naśmiewają i tylko czekają na to, aż Milwaukee się potknie, ale oni naprawdę robią swoje ostatnio i nadal nie widać tam jakiegoś wielkiej chemii, jakiejś wielkiej miłości między zawodnikami. Może jej nigdy nie, be-, nie będzie. Właśnie w Milwaukee trochę tak jakby brakuje tego klimatu, tego, nie wiem, ale pod Dociem Riversem wszyscy wiedzą przynajmniej na jakie, jakie mają zadania. Defensywa wygląda dobrze, Lillard wygląda znakomicie, z Giannis także, więc lider, liderzy robią swoje. Może trzeba pomyśleć, jak tam poustawiać rotację i oczywiście mówi się i pamięta się o tym, że bardzo wolno reaguje Doc Rivers na sytuację na parkiecie, właśnie, że nie usprawnia swojej drużyny, ale może to się zmieni, może tym razem będzie inaczej. Wczoraj, przepraszam, w niedzielę oczywiście wygrali z Los Angeles Clippersami w strzelaninie. Tam była naprawdę strzelanina. W pewnym momencie każdy po prostu trafiał, każdy rzut wpadał, kosz za kosz przez cały mecz prawie, ale w końcówce i tak minimalnie właściwie w całym meczu to Milwaukee tam jakąś tą przewagę miała. Czasem ją tracili, czasem y, powiększali tą przewagę, czasem Clippersi ich doganiali, też wychodzili na prowadzenie, no ale ogólnie to Milwaukee bardziej przeważało w tym meczu i miało pod kontrolą ten mecz. Tak jak mówię, zabrakło dwóch All-Starów w Los Angeles Clippers i jeszcze Westbrooka nie ma kontuzjowanego, więc to na pewno duże osłabienia, ale mimo wszystko Milwaukee tu pokazało, że są mocną drużyną. Jeszcze Lopez tak dobrze nie funkcjonował, Malik Beasley w ogóle mi się nie podoba w piątce, on przy Lillardzie, oni defensywnie wyglądają koszmarnie, ale jakoś Doc Rivers to jest w stanie załatać te dziury i oni po prostu defensywą wygrywają mecze, wszyscy się z nich dalej śmieją, a oni robią swoje. Dzisiaj grają w Sacramento, więc zobacz kolejny sprawdzian, bo to nie będzie łatwy mecz przeciwko Sabonisowi. Giannis Antetokounmpo, bardzo ciekawe spotkanie sobie zobaczcie dzisiaj na zachodzie, a no z Clippersami sobie poradzili i to wysoko. Ostatecznie wygrywają tamten mecz. <clears throat> Ostatecznie wysoko, bo no dzień wcześniej w ogóle to samo Milwaukee przegrało jednym koszem z Lakersami, którzy ostatnio są gorący po prostu, więc no ale już Clippers sobie poradzili bezproblemowo.
sto dwadzieścia cztery sto siedemnaście było ostatecznie. Nadal przecież nie ma Middletona. Jeśli Khris Middleton będzie zdrów, to ta drużyna będzie jeszcze mocniejsza. Więc jeszcze tutaj trochę upgrade'u ich czeka i myślę, że należy się z nimi liczyć i przestać kpić z Doca Riversa i z Milwaukee Bucks. Po prostu albo dalej, jak chcecie, to brnijcie w tą narrację, ale obudzicie się z ręką w nocniku, podejrzewam. Bo Milwaukee jest tutaj zagrożeniem dla Bostonu. Boston jest najmocniejszy na wschodzie, ale drugie najlepsze jest Milwaukee. Ja nie wiem, kto miałby na wschodzie, kto mógłby ich pokonać w takiej formie, jak jest teraz. No może jak wróci O G Anunoby do Nowego Jorku, to będą mocniejsi, ale oni też tak spadną już nisko do tego momentu, że nie wiadomo, gdzie będą. I czy wróci, to nadal nie jest pewne. Mówi się o tym, żeby wróci po prostu na playoffy. Milwaukee Bucks i Damian Lillard jest skuteczny. Trafia dużo trójek, jest znowu tym Lillardem z Portland, więc tego im było potrzeba. Potrzeba im było defensywy, jest defensywa, potrzeba im było kilku zwycięstw, jest kilka zwycięstw, więc myślę, że Sacramento będą faworytem. Będą faworytem, nie muszą tego meczu wygrać, ale jeśli wygrają, będzie potwierdzenie, że są naprawdę mocni, bo w Sacramento nie gra się łatwo. Sacramento każdy mecz traktuje jak playoff, oni muszą każdy mecz wygrywać, walczą także o playoffy, więc trzeba mieć to na względzie. Ten mecz na pewno bardzo ciekawy. I w tym meczu Milwaukee Los Angeles Clippers jeszcze bardzo ciekawa sytuacja, bo po jednej stronie P J Tucker w, w pierwszej piątce Clippers pod nieobecność liderów musiał wskoczyć do piątki nawet, oddał sześć rzutów, trafił jeden, ale był bardzo widoczny i oczywiście kolorowe buty jego słynne, on ma najwięcej par butów, zbiera je, świetny kolekcjoner i w tym meczu w jakichś różowych biegał. Po przeciwnej stronie natomiast w Milwaukee Patrick Beverley, były gracz, oni się wymienili z po prostu koszulkami. No i nie, nie w kwestii jeden do jednego, ale o ile, no już nawet nie pamiętam, jak do tego doszło, ale P J Tucker gra w Clippers, zagrał tutaj dwadzieścia sześć minut, sześć rzutów oddał z narożnika, jeden trafił, a Patrick Beverley był skuteczniejszy tam, trochę lepiej zagrał dla Milwaukee i był takim wzmocnieniem, nie tylko wokalnym, jak zazwyczaj bywa. Trzeba mu to oddać. Doc Rivers nadal wygląda nerwowo, nadal wygląda na człowieka zmęczonego i mimo, że dopiero wrócił, ale myślę, że tak już po prostu wygląda starszy trener, starszy człowiek, bo on już też za młody nie jest, już swoje lat ma i wiele lat w N B A i robi swoje, stres, nerwy. Myślę, że Doc Rivers należy mu się odpowiedni szacunek i należy mu się szansa, którą oczywiście dawaliście mu już w przeszłości, ale no taki hejt, wyzywanie i ciągłe naśmiewanie się z Doka, że na pewno to na końcu i tak nie wypali, jest bez sensu. Takie zakładanie czegoś. Ja uważam, że jest nadzieja na pewno w Milwaukee, jest naprawdę, są podwaliny na to, żeby tu walczyć o wygranie wschodu. Jest Lillard, jest Giannis, jest Portis, jest Lopez.
Ja wiem, że mówi się, że wszystko spieprzy właśnie Doc Rivers, ale na pewno jest nadwyżką nad Griffinem, nad niedoświadczonym coachem, który w playoffach byłby zjedzony. Wolno reaguje Doc Rivers? Może taka łatka się do niego przykleiła, może wcale tak nie będzie. Może i nawet to wolno reagowanie, jeśli takie będzie, to i tak da sukces Milwaukee. Ja bym dał im szansę, po prostu mają sporo materiału, mają na to podwaliny, na, na budowanie drużyny i sukcesu. Oczywiście jak to nie wypali ten sezon, no to może wszystko już runąć. Yy, tam wiadomo, że Doc Rivers poleci, ale na przykład Giannis Antetokounmpo zażąda w końcu wymiany, będzie chciał odejść z Milwaukee w drużynie, w której już w prime, już ten po prime prawie, że się chciałoby powiedzieć, bo Giannis jednak jego akcje, spustoszenie jego organizmowi pewnie przynoszą, jego kościom, ciału, że on tam kiedyś pewnie jego ciało nie wytrzyma, bo jest na granicach możliwości wykorzystywany na maksa od młodego wieku, więc nie wiadomo jak długo też taki Giannis pogra. Mm, oczywiście patrząc w kierunku LeBrona Jamesa, dwadzieścia jeden lat na, jed-, na jednym najwyższym poziomie, to jest niedościgniony po prostu wzór, ale no ci młodzi sportowcy, każdy o siebie na tyle dba, że każdy, ta kariera może być, zostać przedłużona dzięki właśnie dietom, dzięki y, ciągłemu, y, świetnemu przygotowaniu do każdego sezonu, do każdego dnia meczu. Oni są po prostu maszynami prawie, że no ale gdzieś tam tego nie oszukasz wieku i na końcu gdzieś tam coś się może przydarzyć. Już nie zapomnę nigdy, jak w tych finałach z Phoenix Suns upadł, wydawało się, że koniec kariery, a potem wrócił i zdobył wszystko. Ale tak jest przewrotna koszykówka i taka jest cienka granica między wielkim sukcesem a sromotną porażką. Milwaukee Bucks dzisiaj Sacramento, oglądajcie kanał Piłka i Kosz, to mój kanał o piłce i o koszykówce. Mówię, chciałem nagrać sporo materiału o N B A, ale coś mi technicznie nie wypala, coś się popsuło i nie umiem tego złożyć. Teraz muszę coś opowiedzieć o wczorajszych meczach, bo ja namiętnie oglądałem, były świetne. Mm. Wszystko zaczęło się dość wcześnie meczem Phoenix Suns z Cleveland Cavaliers. Cleveland do przerwy prowadziło, bo był bardzo gorący Darius Garland, ale w trzeciej kwarcie Kevin Durant zrobił swoje i wyszli na prowadzenie Phoenix Suns. Potem już do końca nie oddali, wygrywają sto siedemnaście sto jedenaście. Kevin Durant trzydzieści siedem punktów, Booker dwadzieścia siedem, a Bradley Beal dwadzieścia cztery, więc jak ta trójka gra na takim poziomie, to oni są nie do zatrzymania. Po stronie Cleveland zabrakło oczywiście Mitchella, Garland trzydzieści punktów już w drugiej połowie nie był taki gorący. Zabrakło po prostu wsparcia Garlandowi w ekipie. Detroit wygrywa gładko z Charlotte sto czternaście dziewięćdziesiąt siedem w meczu biedy z nędzą.
<clears throat> Najlepszy dla Detroit tradycyjnie Cade Cunningham, dwadzieścia dwa punkty, osiem asyst, ale także dobry Jalen Jalen Duren, dwadzieścia punktów, dziesięć zbiórek, znakomity center, dobry sezon. Po stronie Hornets tradycyjnie najlepszy Miles Bridges, dwadzieścia cztery punkty, znowu na bardzo słabej skuteczności, dziewięć na dwadzieścia cztery rzuty. Ta drużyna wygląda prześmiewczo. W każdym meczu najwięcej rzutów oddaje Miles Bridges, oni gdzieś tam y, są w stanie wygrać jakiś mecz, on jest bardzo y, dobry i nawet nie wiem, czy nie jest lepszy niż brat w tym sezonie, patrząc, ale no dużo tych oddaje rzutów, za dużo, jakby nie ma kto, nie? Za to Brandon Miller, debiutant, dziewiętnaście punktów, ale słabe skuteczności w tym meczu, za to siedem asyst, pięć zbiórek. Cały czas mi się podoba Brandon Miller na trzecim miejscu, jeśli chodzi o Rookie of the Year. Oczywiście za Wembanyamą i Holmgrenem. Tu nie ma dyskusji, że ta dwójka jest na pierwszych miejscach, ale na trzecim Brandon Miller yy, niestety nie ma wsparcia. Gra sam, w tym Charlotte nic się nie dzieje. Detroit za to mecze u siebie potrafi przepchnąć, wygrać. Już dawno minęły czasy, kiedy byli najgorsi w lidze, są gorsi od nich Waszyngton na pewno. Lakersi wygrywają kolejny mecz, tym razem z Minnesotą, osłabioną oczywiście, Karl Anthony Townsem, sto dwadzieścia sto dziewięć wygrywa Lakers i w tym meczu niesamowite linijkę robi Anthony Davis, który rzuca dwadzieścia siedem punktów, do tego ma dwadzieścia pięć zbiórek, siedem przechwytów, trzy bloki i pięć asyst. Świetna linijka, świetny Anthony Davis, LeBron James oczywiście dwadzieścia dziewięć punktów. On jak odpocznie jest także w bardzo, jest nie do zatrzymania i ciągle wykręca niesamowite statystyki. Po stronie Minnesoty tym razem nie był najlepszy Edwards, miał właściwie tyle samo punktów co Naz Reid po dwadzieścia pięć. Słaba skuteczność Edwardsa po tych dwóch dobrych meczach, gdzie zanotował prawie blok. Blok sezonu i prawie blok, ten wsad sezonu, to tutaj słabszy mecz przeciwko Lakers w Los Angeles. No i tak, to było dzień wcześniej, tak, a jeszcze wczoraj mieliśmy mecz Bostonu, który zmiażdżył Portland sto dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, mecz bez historii od samego początku. Boston prowadził dwadzieścia siedem punktów Browna i dwadzieścia sześć Tatuma. Nikogo bym poza może Aytonem nie wyróżnił, bo dwadzieścia dwa punkty i piętnaście zbiórek po stronie Portland. Ayton rzadko takie statystyki wykręca, tutaj należy mu się pochwałka. San Antonio prowadziło do przerwy z Golden State. Wembanyama robił swoje, Sochan grał kolejny dobry mecz, jednak w drugiej połowie, szczególnie za sprawą Brandina Podziemskiego, znakomitego z ławki. On z ławki wczoraj wyszedł z Jacksonem Davisem i właściwie byli najlepsi. Oni obaj po plus dwadzieścia, plus siedemnaście jak byli na parkiecie. No i pokonali to San Antonio w drugiej połowie znacząco właśnie dzięki akcjom Podziemskiego głównie. Podziemski czternaście punktów, osiem zbiórek, cztery asysty, a to był przecież pojedynek przeciwko Sochanowi.
Sochan słabszy mecz, dziewięć punktów, siedem zbiórek, siedem asyst, znaczy słabszy, jeśli chodzi o punktację od Podziemskiego, ale obydwoje w miarę dobrze, no Podziemski był lepszy niż Jeremy Sochan, no i dlatego też jego drużyna wygrywa bez Curry'ego, który jest wykluczony przez kontuzję. Najlepszy był Kuminga i Klay Thompson tym razem w pierwszej piątce, dwadzieścia jeden punktów, no i właśnie dlatego Podziemski wylądował na ławce. Musieli jakoś yy, tego gorszego Klaya dać do pierwszej piątki, rzucającego. Chris Paul dziewiętnaście punktów, dziewięć zbiórek, sześć, osiem asyst. No i Klay Thompson, mówiłem, dwadzieścia jeden punktów, Kuminga dwadzieścia dwa punkty, dziewięć na osiemnaście z gry, Draymond Green pięć punktów, sześć zbiórek, cztery asysty, troszkę bardziej anonimowy występ, za to dobry mecz Andrew Wigginsa, szesnaście punktów na dobrej skuteczności Andrew, więc tu po prostu w drugiej połowie Warriors pokazali i znowu Steve Kerr pokonuje Popowicza. Po stronie jeszcze San Antonio, no trzeba wymienić tą linijkę Wembanyamy, bo w każdym meczu jest imponująca. Tym razem dwadzieścia siedem punktów Wembiego, czternaście zbiórek, dwa bloki, czyli najmniej z ostatnich wszystkich spotkań. To też widać było, w dużą, z dużą energią w drugiej połowie grały Warriors, byli po prostu w tym meczu lepsi, mimo że na początku i w pierwszej połowie wydawało się, że to gospodarze ten mecz wygrają. To jest N B A, szybko wszystko się zmieniło, Warriors wrócili do swojej gry i pokonali San Antonio sto dwanaście sto dwa. No i ostatni mecz, nie, jeszcze dwa mecze wczorajsze. No mecz najpierw Dallas, Chicago sto dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dwa, wygrywa Dallas w Chicago. Mecz w ogóle bez historii, pierwsza kwarta czterdzieści cztery szesnaście dla ekipy Luki Doncicia. Doncic szósty mecz rzędu, triple double powyżej trzydziestu punktów, chciałby się powiedzieć, ale nie, bo widzę, że dwadzieścia siedem punktów, ale triple double oczywiście, dwanaście zbiórek, czternaście asyst, więc seria się skończyła i tak najdłuższa seria w historii N B A Luki, ale to wystarczyło, żeby tutaj zdominować ten mecz i Chicago nie miało nic do powiedzenia. Widziałem, jak się mocno irytował Caruso w pewnym momencie meczu. No jak najlepszym strzelcem jest w pierwszej piątce DeRozan z trzynastoma oczkami czy Vucevic, a na ławce najlepszy no siedemnaście ma jakiś B-team. Zawodnik Onuralp Bitim, ja nawet nie znam tego shooting guarda, <laughs> no on tutaj był najlepszym strzelcem po stronie Dallas. Co ciekawe, na te czterdzieści cztery punkty w pierwszej kwarcie. Zero rzucił Kyrie Irving, ostatecznie skończył na czternastu, ale to pokazuje też, że to nie jest w ogóle drużyna Kyriego, że on jak nie ma Luki, no to go zastąpi gdzieś jako lider, ale jak jest, to jako druga opcja, no gdzieś znika, potrafi zniknąć. Luka zrobił niewiarygodne statystyki jak zawsze. Triple double dość grube, tam był po prostu trochę nieskuteczny w ataku, ale Kyrie to już przeszedł samego siebie w pierwszej kwarcie z zerowym dorobkiem. No ma takie momenty, że znika, a mimo to jego drużyna wygrywa ponad trzydziestoma punktami. Dallas jest mocna, jest mocna. Donciciowi pomagał bardzo Gafford, tym razem dwadzieścia punktów, siedem zbiórek. Także właśnie Kyrie czternaście punktów, a z ławki Debiutant świetny Dereck Lively drugi, który rzucił tym razem dwadzieścia dwa punkty i dwadzieścia dwa punkty na plusie, jak był na parkiecie. No, duże wsparcie dostał od tego debiutanta, od właśnie Derek, Dereka Lively'ego drugiego. Luka Doncic, on potrzebuje takiego wsparcia, tak to sam ciągnie drużynę. No i Toronto grało w Detroit, w Denver i do przerwy prowadziło, niech tu popatrzę iloma, szesnastoma punktami. Nie, co ja mówię? No tak, szesnastoma punktami, ale tam już w połowie trzeciej kwarcie było tych punktów ponad dwadzieścia przewagi i w tym momencie wszedłem do gry na Denver, okej, fajnie, wygrali sto dwadzieścia pięć sto dziewiętnaście, po prostu do samego końca cisnęli i zdecydowanie drugą połowę ograli Toronczyków. No, zrobili swoje, ale bardzo wolno się rozpędzali w tym meczu, cały mecz gonili. Ostatecznie Jokic trzydzieści pięć punktów, siedemnaście zbiórek, dwanaście asyst, czyli triple-double, a w końcówce Jamal Murray był gorący, ostatecznie dwadzieścia sześć punktów Murraya i dwanaście asyst, więc mistrzowie N B A pozostają najlepszą drużyną na zachodzie, za to Boston najlepszą drużyną na wschodzie, tu się nic nie zmienia, jeśli chodzi o M V P. Ciągle na pierwszym miejscu oczywiście Jokic, tuż za nim Shai Gilgeous-Alexander, Oklahoma trochę w dołku, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać w ostatnich meczach. Na trzecim miejscu Luka Doncic mocno napiera na tą dwójkę z szansami. Jeszcze tam z tyłu jest przecież Jayson Tatum, który, którego drużyna wygrywa, ale on nie robi takich imponujących statystyk indywidualnych. Powiedział, że na tym mu nie zależy, więc on tutaj mniejsze szanse chyba na to M V P ma. Ale ciągle ta walka trwa, jeśli chodzi o Rookie of the Year, na pewno Wembanyama jest przed Holmgrenem i Brandonem Millerem, ale to się raczej nie zmieni, ale no jest przed nimi zdecydowanie. To jest freak, to jest niesamowity talent. Holmgren również, ale po prostu Wemby jest jeszcze bardziej niesamowity, jeszcze lepszy. I mamy szczęście, że możemy go, go oglądać dzisiaj. Przypominam, jeszcze poza tym meczem Sacramento y, Milwaukee Bucks, który, do którego zachęcam do obejrzenia. To jeszcze mamy i kilka innych meczów. No może na szybko je przelecę i podam typy, bo nie jeden czeka właśnie na te typy głównie. No pod koniec dzisiejszego dnia, już w pół do dwunastej, właściwie w Polsce w pół do pierwszej. Nowy Jork z Filadelfią, typuję Nowy Jork u siebie. Yy, mimo wielu nieobecności, tym razem rewanż za poprzedni mecz, myślę, tutaj stanie się faktem. Potem Boston jedzie do Utah, żeby wygrać mecz, typuję Boston. Indiana w Oklahomie, typuję na Oklahomę, na gospodarzy, mimo że Indiana się obudziła. Tutaj Oklahoma. Waszyngton jedzie do Memphis, tam ciężko jest wytypować kogokolwiek. Postawię na Niespodziewanie na Waszyngton, tu na niespodziankę. Houston jedzie do San Antonio. Myślę po zwycięstwo, chociaż wcześniej wygrywało. Cholera wie, jak to się skończy tutaj ten mecz. Tutaj może bym zagrał poniżej dwieście dwadzieścia dwa punktów. dwieście dwadzieścia dwa. Nie wiem naprawdę tak w takim meczu, co tutaj do końca wybrać tak na szybko. Clippersi podejrzewam, że pokonają Minnesotę. Nieważne w jakim składzie, tak typuję. Milwaukee typuję, że zrobi niespodziankę i wygra w Sacramento. Nie wiem czemu. Ja po prostu wierzę w Doca Riversa w Milwaukee Bucks. Widzę, że są dużo lepsi i Sacramento jest nierówne w tym sezonie. Co prawda grają u siebie, ale będę tutaj także minimalną niespodziankę typował na Milwaukee, Detroit, Toronto. Będę typował na gości. To już jest nowy dzień, więc już nie będziemy się zapędzać. To już jest nowy dzień właśnie. Mówię, że raczej wygra Toronto w Detroit. No taki będzie mój typ pewnie na następny dzień. Jeszcze oczywiście sprawdzę składy, ale na dzisiaj już wszystkie typy podałem. Przypominam o subskrypcjach, o komentowaniu. Jak Wam się podobało, możecie dać kciuka w górę. To również bardzo dobrze wpływa na algorytmy YouTube'owe. Jeśli chodzi o dzisiejszy materiał N B A, będzie już wszystko, muszę go zakończyć i wypuścić, bo w końcu nic się nie uda i nie wypuszczę drugi dzień z rzędu, to już w ogóle spadną mi te algorytmy. Jak będzie coś ciekawego się działo, to jutro wrócę z nowym materiałem, a dzisiaj już dziękuję za wysłuchanie, czy tam za... Tak, głównie za wysłuchanie, bo tutaj nie ma za dużo grafik, więc pewnie tylko słuchacie kanału Piłka i Kosz, a o trzeciej czterdzieści już dziś wraca program Pogaduchy do Poduchy. Jak jesteście zainteresowani w nocnych porach posłuchać o sporcie, to zapraszam. Cześć.